Cześć wszystkim. Dawno nie było żadnego filmu. Wczoraj zakupiłem taki oto kluczyk do kaset z Decathlonu. Cena pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Odkręca kasety od siedem yy, przełożeń do dwunastu. Tutaj mamy na zębatkę jedenaście, czternaście, dziesięć, dwanaście i trzynaście. I zaraz przetestujemy, czy to w ogóle będzie działać. Mamy tutaj kasetę dziewiątkę. Wyciągamy zamykacz. Ta kaseta jeszcze nie była odkręcana za moich czasów. Jest tutaj jedenaście zębów. Bierzemy sobie jedenaście. Pasuje elegancko. Wkładamy klucz. Trochę syfu jest. Jak ja to jeszcze pierwszy raz robię. No chyba tak, standardowo ktoś popierdolił podkładki. Ktoś popsuł podkładki, pomylił. W środku jest za szeroka podkładka dana i za płytko klucz wchodzi. Dobra, mam jakiś taki klucz. Cyklus, Cyclus. Może tym. Widać, że dosyć cienka ścianka tutaj jest. Może podejdzie. Czyli podejście drugie. Czekaj, nie wiem, czy to widać. O kuźwa, panie. Co ty? Za mała dźwignia. Dobra, poszło. Poszło, poszło. Czy widać? Widać. O kuźwa. Albo i nie poszło.
Nie wiem, coś, coś poszło, ale nie wiem co poszło. Nie. Klucz na śmietnik. Oj. Klucz się obślizgnął, jednak jest za płytko. Widzicie, ile można sobie problemu narobić, jeżeli klucz za płytko wchodzi. No nie da rady tego odkręcić. Tu mam taki inny klucz z bolcem, ale też już jest trochę wyrobiony. Zobaczymy. Czekaj, czekaj, to nie było w planie. Moment, moment. Co to jest za klucz w ogóle? Dobra, idę po cięższy kaliber. Dobra. Mamy dużą grzechę. Panie, panie i panowie, poszło na miękko. Dobra, sprawdźmy sobie tą zębatę. No, jakichś tam większych zniszczeń nie było. Nie, zro nie zrobił ten klucz. Także spoko. O Jezu, jak to się zakleiło. To jest jakiś stary smar zaschnięty. Jakiś biały. Albo cholera wie co to jest. Czy to jest koło od tego Ghosta, który już niedługo myślę, że film wjedzie. Tylko ciągle mi czegoś brakuje, jakiejś części, ale już ostatnie części wjeżdżają. Zobaczymy zaraz drugie koło. Tutaj mamy drugą kasetę.
I tutaj też tam jest jedenaście. To pasuje elegancko. Gdzie jest ten kluczyk? Tu elegancko wchodzi. Tą kasetę już odkręcałem i prawdopodobnie ją dokręciłem na właściwy moment, także no jest elegancko z tym kluczem, nie? Pierwszy taki klucz chyba w, w tego typu wypuścił ten Unior, tylko że cena trochę zaporowa była na początku. I Unior ma załóżmy cztery klucze z każdym rozmiarem. Tam jedenaście, dwanaście, trzynaście. A tutaj Decathlon wypuścił klucz cztery w jednym, który elegancko działa. Zmierzymy sobie jeszcze grubość tego klucza. No, dawaj, ostrzyż. cztery milimetry. No, to ramię troszkę mogło być dłuższe, wtedy większa dźwignia by była i byłoby elegancko. Także dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę i do następnego, hej.